Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się.
Uczestników mamy w sumie biorących udział około 100, tak myślę ponad 35 jednostek wodnych z całej Polski. Żeglarze przyjeżdżają do nas już rokrocznie, odwiedzają nas niektórzy któryś raz z rzędu, niektórzy są z nami 5, 10, niektórzy mniej lat, ale każdym się atmosfera naszych regat bardzo podoba. W tym roku jubileuszowe, 30. Pierwsze odbyły się w 68 roku, potem były trzy edycje, 68, 69, 70, potem długa przerwa i reedycja tych regat wróciła w 98 roku i te nasze regaty w tym wymiarze no, obchodzą swój jubileusz 30.
Kto utrzyma sik? W huku dział ktoś przykryje się falami, jak na Bóg ocalimy bryg.
Moją <laughs> historię żeglarstwa. Na ulicy Podgórnej w Starym Koninie mieszkał taki Grzegorz Dubanasow, który pracował w elektrowni i pływał regatowo trochę na kadecie, a ja z ojcem przyjeżdżałem na ryby tu na kanał przy klubie żeglarskim Energetyk. I Grzegorz kiedyś tam któregoś dnia poprosił mnie, mówi, a może byś chciał popływać ze mną? Mówię, no pewnie. I tak się zaczęło, że z Grzegorzem Dubanosowem zacząłem pływać.
I znów białe żagle na masztach rozkwitną, kurs szyper wyznaczy do Portland i Ryde. I znów stara łajba potoczy się ciężko przez fale w
Jeżeli mówimy od początku 30-lecia tego regat barbórkowych, tutaj zimowych, to no się faktycznie bardzo dużo wydarzyło w żeglarstwie. Wszystkim z tej młodzieży żeglarskiej z tych lat poprzednich doszło nam trochę <laughs> młodzieży współczesnej. Ja myślę, że nie idzie to może tak szybko, jak to było kiedyś. To był taki bardziej sport elitarny, bo za dużo tych w żeglarstwie tematów nie było.
Popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. Zabłysnął nam bielą skał zęby
Struktura się tak zmieniła, że w latach 30 lat wcześniej do tyłu były to kluby sponsorowane i w ogóle zbudowane przez ten wielki przemysł. I to się zmieniło niestety w ostatnich latach, że te kluby musiały przejść na własne utrzymanie. Regaty barbórkowe są dofinansowane przez miasto też. No jeżeli chodzi o Okręgowy Związek Żeglarski, którym ja generalnie reprezentuję ten temat, dostajemy jakąś taką możliwą, niewielką wprawdzie, ale jest to pomoc na tyle skuteczna, że musimy sobie z tym poradzić. Reszta pozostaje w naszych rękach, żeby tak robić, żeby na podstawie tego, co posiadamy, było potrzebne. To są odruchy ludzkie, organizacyjne.